Witam, witam widzowie fani. Chciałem tu podziękować wam, widzowie fani, że jesteście za nami, że stawiliście się za tych trzech małp z zoo, czyli Janusza Kupca, Azbesta i Kwinto. Bardzo się z tego cieszę, widzowie fani, że wczoraj wam się bardzo spodobał e, mój diss na nich. Bardzo wam się to spodobał, bo zauważyłem. Dziękuję widzowie fani, że coraz więcej łapek w górę poszło. Bardzo się z tego cieszę, widzowie fani, tego typu. I zapraszam do lajkowania mojego fanpage'a. Zapraszam do lajkowania, widzowie fani. Bądźcie na bieżąco. Wszystkie informacje i inne rzeczy macie na moim fanpage'u. Wystarczy zalajkować, polubić i być na bieżąco. Nie pytacie co i jak, tylko polubić i być na bieżąco, widzowie fani. To jest podstawą, widzowie fani, że yy, kto zalajkuje, ten wie, że są informacje świeże tego typu. Ale bardzo się cieszę, widzowie fani, że ja po prostu yy, z całej siły ich rozwaliłem. Jeszcze dzisiaj rozwalę totalnie na dno ich pojadę. Jak wiecie o tym, widzowie fani, bo muszę pokazać wam, widzowie fani, że oni są już, są fakt, że są zniszczeni, ale jeszcze ich zniszczę bardziej, a wy ocenicie, czy to bardzo dobre, czy nie jest to dobre. To jest od was zależności. Założyłem taki komentarz, że na jednym wdechu to robię. Fakt ten, że umiem też to robić. Jak zwróciliście uwagę. I widzowie fani, bardzo się z tego cieszę. Zaczynamy na ten temat rozwalić jego, ich totalnie na dno, pokazać, kto jest górą, czyli ja i wy, widzowie fani, którzy są za nami. I to jest bardzo ważne, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Zaczynamy. Azbest, Janusz Kupiec, Azbest, Kupiec tego typu i Kwinto, weźcie, spierdalajcie, bo jesteście ciency jak chuj, bo na grupie F F T każdy się kurwa śmieje, że rozwaliłem was totalnie i nie wiecie, co zrobić teraz. Widzicie, Janusz Kupiec, ja ci mówiłem wczoraj tego typu, że kurwa rozpierdoliłem ci kilka lat temu, a ty się jeszcze pucujesz, spierdalaj tego typu, bo jesteś cienki jak dupa. Zobacz, jak ja jadę po całości, a ty się wpierdalasz, bo Azbest cię prosi, bo Azbest się boi, bo jest cwelem totalnym tego typu. Ja, ja już pojechałem, a Kwinto weź odjedź kurwa, bo pierdolisz jak ciota tego typu, rozpierdalam F F T tego typu. I zobaczcie, fani widzowie, ja jadę po całości, a oni już nie wiedzą i gniotę ich podłogę tego typu z krwią, a oni myślą, że oni są królem, są ciotami, bo oni są wyśmieni totalnie po całym necie. Azbest jest cwelem, Kwinto jest chujem, a Kupiec, Janusz Kupiec jest Nie wiem, z dupy wyjęty tego typu. Rozpierdalam was totalnie. Ja wygrywam. Znowu jestem górą, a wy dołem. Spierdalajcie do grupy A F T, dane grupy. Tam niech oni się z wami teraz śmieją, bo rozpierdoliłem was totalnie. Widzicie, co ja tu kurwa rozpierdalam? Was tego typu, bo was rozpierdoliłem wczoraj, a dzisiaj rozpierdalam was totalnie jeszcze mocniej, bo myślicie, że jesteście górą, jesteście ciotami, jak wasi rodzice tego typu. Zobaczcie, jak tu jadę tego typu, a ja jestem, jak mówię, górą, to gniot, to jest to, tego typu. Co myślisz, człowieku? I drugi i trzeci zoo, tego typu małpy w zoo, idźcie do cyrku, tam ludzie się pośmieją z was, bo na to stać was. Widzicie? Na jednym wdechu robię. Widzicie? Już ludzie są za mną tego typu. Ja was rozpierdalam ile wlezie, a wy myślicie, że o, bo tak się wystraszył tego. Wy się kurwa wystraszyliście, bo spierdoliście do grupy A F T i tam siedzicie tego typu. Żaden tutaj kurwa nie pojedzie mi po tekstach, bo to jest kurwa cwele zajebane. Trzy małpy w zoo tego typu. Idźcie, spierdalajcie na drzewa, znacie sobie banany, opieprze te banany tego typu. Zobaczcie, jak ja napierdalam i co, kto jest górą? Ja jestem górą. Trzy małpy poszły w pizdu tego typu i rozpierdalam jeszcze bardziej tego typu. Zobacz, Azwę, co ty myślałeś, że niby masz studio? Pokazałeś? Nie pokazałeś ani studia, ani swojego wizerunku. A Kwinto weź spierdalaj, ale fałszywymi tymi pieniędzmi, bo pieniądz to nie wszystko. Szacunek do siebie i do różnych ludzi trzeba mieć, a nie pieniądz tego. A Janusz Kupiec, weź odjedź tego typu, bo rozpierdoliłem cię kilka lat temu. Jeżeli masz coś, to miej do mnie, ale pierdolę cię totalnie. Widzisz, jak rozpierdoliłem trzech ludzi z A F T, a F T się rozjebało tego typu, bo to jest to, że trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Rozpierdalam was totalnie. Widzicie? Kurwa, to jest to. Tak się robi hip-hop, a nie pierdolenie o szybienie lub robienie disco polo tego typu. Zobaczcie, jak ja tu napierdalam was totalnie. Jeżeli coś, to miejcie do siebie, że robicie siebie małpę w zoo, bo ze mnie nie zrobicie, kurwy jebane. Widzicie? Przegrywacie. Ja jestem górą i co powiecie, kurwy jebane? Te trzy małpy nie spierdalają, bo są zniszczeni totalnie, do ziemi wbici tego typu. Zobaczcie, ile napierdalam, a wy co? Stoicie jak kołki zajebane, bo byście nie pokazali mordy zajebane tego typu.
Rozwalam was totalnie. Ile weźcie tego typu. Pamiętajcie, trzeba iść głową, a nie dupą, bo na razie pokazujecie swoją dupę. Tutaj pokazujecie, a nie głową tego typu. Rozpieram was totalnie. Widzicie, kto tu jest górą? Ja. A wy jesteście doły i was gniotę totalnie tego typu. Rozpierdalam jeszcze raz tego typu. Zróbcie hałas, widzowie fani. Pokażcie, że jesteście za nami, a nie za A P F T, zajebane tego typu. Widzicie, kto wygrywa? Znowu ja wygrałem. I to jest to, co że dupę was ściska tego typu. Z, z, ludzie z, z wykopu i inne rzeczy tego typu, bo ich rozpierdoliłem. Te trzy małpy w zoo są pizdy, a nie małpy. Spierdalajcie na drzewo, lepiej, bo na to was stać, kurwy jebane, zajebane tego typu. Widzicie, widzowie fani, znowu rozjebałem ich. Dziękuję, widzowie fani, że jesteście za nami, że wreszcie pokazaliście, gdzie można ich wypierdolić. Szczególnie ja im pokazałem, gdzie raki zimują. Bardzo się z tego cieszę. Trzymajcie się i lajkujcie mój fanpage, idźcie do przodu. I dziękuję, widzowie fani, że jesteście za nami, że wam się podobają. I jak coś, śmiało lajkujcie, idźcie do przodu, a tych baranów zostawcie, bo są już wbici w ziemię, tak jak mówiłem na dzisiaj. Trzymajcie się, bang bang.